Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Prezydent Wejherowa zdecydował o podwojeniu kwoty przeznaczonej na budżet obywatelski. Decyzja ta umożliwi realizację większej liczby projektów, a wpłynęły ich sześćdziesiąt cztery.
drugiego marca upłynął termin składania wniosków w pierwszej edycji budżetu obywatelskiego. Jak się okazuje, nowa inicjatywa spotkała się z ogromnym zainteresowaniem. Do Urzędu Miasta Wejherowa wpłynęły aż sześćdziesiąt cztery projekty.
Między innymi dotyczą estetyki, ekologii, dotyczą bezpieczeństwa, dotyczą rekreacji i to w bardzo szerokim zakresie od boisk po place zabaw dla dzieci, ale i też po sprzęt do ćwiczeń dla dorosłych. Dotyczą też remontów i modernizacji, w tym chodników, dróg, ale i są też projekty nieinwestycyjne mające na celu integrację społeczeństwa, ciekawe projekty skierowane i dla młodszej części naszych mieszkańców, jak i seniorów.
Tak ogromne zainteresowanie mieszkańców miasta spowodowało, że prezydent Krzysztof Hildebrandt podjął decyzję o podwojeniu kwoty przeznaczonej na budżet obywatelski.
Są to ciekawe projekty. Na pewno kwota czterysta tysięcy, która została zabezpieczona, jest kwotą niewystarczającą. W związku z tym podjąłem decyzję, żeby zwiększyć ją do ośmiuset tysięcy złotych.
Do dwudziestego czwartego marca trwać będzie formalna weryfikacja i analiza techniczno-finansowa zgłoszonych propozycji. Następnie mieszkańcy zdecydują w powszechnym głosowaniu o wyborze projektów do realizacji. Te projekty, które otrzymają najwięcej głosów wejherowian, zostaną zrealizowane.
Nowa linia autobusowa łącząca osiedle Śmiechowo Północ z osiedlem Przemysłowa w Wejherowie zostanie uruchomiona z inicjatywy prezydenta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta. Linia oddana zostanie w maju dwa tysiące szesnastego roku.
Kilka tygodni temu odbyło się spotkanie mieszkańców osiedla Śmiechowo z władzami miasta, policji oraz władzami Miejskiego Zakładu Komunikacji. Mieszkańcy postulowali o uruchomienie nowej linii autobusowej, która umożliwi im bezpośrednie połączenie osiedla Śmiechowo Północ rejonu Wejherowskiego Szpitala z osiedlem Przemysłowa.
Zostało przeanalizowane możliwości i podjęta decyzja o tym, że ta linia będzie uruchomiona.
Nowe połączenie zostanie uruchomione dopiero w maju dwa tysiące szesnastego roku. Zanim autobus wyruszy w nową trasę, muszą zostać spełnione niezbędne warunki.
W tej chwili trwa proces inwestycyjny budowy drogi, a następnie przygotowania przystanków i zatok, które są bezwzględnie potrzebne, żeby zamierzyć ich długość i szerokość geograficzną, a następnie przygotować uchwałę Rady Miasta o utworzeniu nowych przystanków i nadaniu im nazw. To jest jeden z technicznych elementów. A drugi formalno-prawny to jest taki, o którym wspominałem wcześniej, a mianowicie chęć utworzenia takiej linii i powierzenia jej do realizacji podmiotowi wewnętrznemu wymaga ogłoszenia w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego w Wejherowie o zamiarze takiego powierzenia do realizacji.
Autobus będzie pokonywał odcinek ponad sześciu kilometrów. W dni powszednie będzie realizował dwanaście kursów w godzinach od szóstej trzynaście do siedemnastej czterdzieści osiem. W soboty i święta przewidziano osiem kursów w godzinach od ósmej dwadzieścia dziewięć do szesnastej czterdzieści pięć. W celu ułatwienia dzieciom dojazdu do szkoły wstępny projekt rozkładu jazdy w dni powszednie został dostosowany do harmonogramu godzin lekcyjnych w szkołach przy ulicy Nanickiej oraz ulicy Prusa.
Powiat wejherowski wchodzi w skład metropolitalnego systemu aktywności społeczno-zawodowej. Program skierowany jest między innymi do uczestników organizacji pozarządowych, które chcą pomóc swoim podopiecznym, na przykład osobom narażonym na przemoc.
W Starostwie Powiatowym odbyło się zebranie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Program skierowany jest do osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Projekt ma charakter metropolitalny, ale posiada swój komponent powiatowy.
Uczestnicy organizacji pozarządowe, MOPS-y, P C P R-y i samorządy uzgadniają między sobą, jak mniej więcej milion trzysta złotych dodatkowych środków, które będą pochodziły z Unii Europejskiej, które nie trzeba będzie walczyć w konkursach z wszystkimi podmiotami z całego województwa, tylko mamy to uzgodnić partnersko, jak one będą rozdysponowane, na jakie grupy najbardziej potrzebujących i w jaki sposób i między kogo.
To nie pierwsze tego typu spotkanie w Starostwie Wejherowskim. Komisja Europejska niedawno zatwierdziła Regionalny Program Operacyjny na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Można zatem opracowywać plan na konkretnych wyznacznikach. Uczestnicy spotkania wcześniej dyskutowali wstępnie nad założeniami, teraz konfigurują je z przyjętym programem.
Docelowo chcemy, aby za parę miesięcy te nasze pomysły, te uzgodnienia przerodziły się w projekt jeden o wartości prawie dziesięć milionów złotych, rozłożonych na siedem lat, tak aby można było to realizować.
Spotkanie miało tryb uzgodnieniowy i dotyczy przede wszystkim osi związanej z integracją, czyli w tym przypadku pomocą dla osób zagrożonych przemocą.
Najlepsi trenerzy i sportowcy powiatu wejherowskiego otrzymali nagrody starosty wejherowskiego i wyróżnienia przyznane przez włodarzy samorządów miast i gmin podczas uroczystości, która miała miejsce w starostwie powiatowym w Wejherowie.
W sali obrad Rady Powiatu Wejherowskiego odbył się finał plebiscytu na najlepszych sportowców oraz najlepszych trenerów powiatu wejherowskiego w dwa tysiące czternastym roku. Łącznie nagrodzono trzynastu trenerów oraz trzydziestu jeden sportowców, których dokonania uznano za sportowy sukces minionego roku. Organizatorem plebiscytu jest Powiatowy Zespół Placówek Oświatowo-Wychowawczych w Wejherowie pod patronatem starosty wejherowskiego Gabrieli Lizjus. Celem odbywającego się rokrocznie plebiscytu jest promowanie osób czynnie związanych ze sportem i działających lub zamieszkujących na terenie naszego powiatu. Z roku na rok przybywa utalentowanych sportowców, co też oznacza, że na terenie powiatu wejherowskiego mieszka lub działa coraz większa rzesza wybitnych osób. Możemy pochwalić się laureatami olimpiad ogólnopolskich na szczeblu europejskim lub światowym w różnorakich dziedzinach, między innymi w tenisie, sztukach walki, radiojachtingu, biegach, piłce siatkowej, bowlingu czy chociażby lekkoatletyce. Kapituła przyznała nagrody finansowe.
Regułą plebiscytu od samego początku jego istnienia jest to, że kapituła nie klasyfikuje zawodników według poszczególnych miejsc. Lista nagrodzonych sportowców znajduje się na stronie w w w kropka wejherowo dwadzieścia cztery kropka info.
W wejherowskim ratuszu przedstawiciele organizacji pozarządowych podpisali kolejne umowy na dotacje otrzymane w konkursie ogłoszonym przez prezydenta miasta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta.
W Ratuszu Miejskim podpisano kolejne umowy dotyczące dofinansowań dla organizacji pozarządowych. Najwięcej, bo aż czterdzieści pięć tysięcy otrzymali przedstawiciele Wejherowskiego Klubu Sportowego Gryf. Ponadto w gronie organizacji były Wejherowskie Stowarzyszenie Sportowe, Uczniowski Klub Sportowy Bastek Ósemka, Uczniowski Klub Sportowy Jedenastka, K S Wejher.
Dzisiaj podpisaliśmy umowę na prawie sto tysięcy złotych, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Pokazuje to, że tych środków finansowych skierowanych przede wszystkim na młodzież jest dosyć dużo. Cieszymy się, bo dotyczy to różnych dyscyplin sportowych. Mamy piłkę ręczną, mamy piłkę nożną, mamy kosza, y, mamy i tenis, i, i lekkoatletykę, także widać, że sport się rozwija w Wejherowie, w Wejherowie, z czego się bardzo cieszę.
Przypomnijmy, że prezydent Wejherowa przyznał dotację na dwa tysiące piętnasty rok dla pięćdziesięciu ośmiu organizacji pozarządowych, które działają na rzecz miasta i mieszkańców Wejherowa. Łączna kwota dotacji to pięćset sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych.
W siedemdziesiątą rocznicę wyzwolenia Wejherowa spod okupacji hitlerowskiej przy pomniku żołnierzy pierwszej Brygady Pancernej Wojska Polskiego imienia bohaterów Westerplatte, na grobach żołnierzy polskich i kwaterze Sztutowiaków oraz na cmentarzu żołnierzy radzieckich zostały złożone kwiaty.
W siedemdziesiątą rocznicę wyzwolenia Wejherowa spod okupacji hitlerowskiej przy pomniku żołnierzy pierwszej Brygady Pancernej Wojska Polskiego imieniem bohaterów Westerplatte, na grobach żołnierzy polskich i kwaterze Sztutowiaków oraz na cmentarzu żołnierzy radzieckich zostały złożone kwiaty.
Dzisiaj, dwunastego marca, mija siedemdziesiąta rocznica wyzwolenia Wejherowa spod okupacji hitlerowskiej.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w wydarzeniach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.